Jeśli szukasz sposobu na łuszczycę, niegojące się rany albo inne problemy skórne, to smocza krew jest tym, czego będziesz chciała wypróbować. Ale to nie jedyne zastosowania tego środka, cudownego środka. Zobacz, co jeszcze może zdziałać w Twoim organizmie. Ciemnobrązowa moc z głębi peruwiańskiej dżungli. Właśnie tym jest smocza krew. Wygląda jak krew, ale to w rzeczywistości jest sok z drzewa, który się nazywa Croton lechleri. Od wieków używany jest w medycynie naturalnej, chociażby do gojenia ran, różnych problemów skórnych, ale także stosowany jest wewnętrznie, na przykład na biegunkę i problemy różnego rodzaju trawienne. Jego silne właściwości gojące i regenerujące przypisuje się właściwie substancji takiej aktywnej, która występuje w dużej ilości właśnie w smoczej krwi, um, która nazywa się taspina. Smocza krew, oprócz tego, że mm, tworzy taką barierę ochronną przed różnymi zagrożeniami, e, może też zapobiegać utracie nawilżenia skóry. I to jest bardzo dobra wiadomość. Dzięki swoim właściwościom ściągającym smocza krew ożywia naszą suchą skórę i przywraca jej taką elastyczność, co prowadzi do takiego wyraźnie świeżego, odmładzającego wyglądu, takiego młodzieńczego wyglądu. Więc polecam wszystkim paniom, które chcą się odmłodzić, właśnie smoczą krew. Dodatkowo dzięki takim bardzo mocnym właściwościom antyoksydacyjnym stanowi świetną prewencję przedwczesnego starzenia się skóry. Czyli jeśli chcemy zapobiegać, a nie mamy jeszcze, czyli wszystkie kobiety mniej więcej po dwudziestym piątym roku życia. Ale to nie wszystko. Smocza krew jest też bardzo silnym antyutleniaczem. I tak dla porównania w skali O R A C, to jest taka skala, która mierzy się właściwie, którą się mierzy moc antyoksydacyjną danej substancji, smocza krew ma wynik dwa przecinek osiem miliona, a goździki osiągają trzysta, około czternaście tysięcy, jagody akai sto dwa tysiące. Więc bardzo dużo nam to mówi, że jest to silny antyoksydant, czyli bardzo dobra rzecz dla naszego organizmu. Więc różnica, różnica spora. No to idziemy dalej.
Smocza krew wykazuje bardzo silne działanie antynowotworowe. I tutaj w przypadku nowotworów skóry, w tym były badania robione na czerniaku, a także raka jelita czy żołądka, z tego co pamiętam. Według farmakopei amerykańskiej używany jest do leczenia różnych zaburzeń skórnych. I tutaj sugeruje się również łuszczycę. I to jest bardzo dobra wiadomość. A jak wiemy, łuszczyca jest teraz coraz bardziej powszechnym problemem, z którym wiele osób nie może sobie poradzić, niestety. Ponadto smoczą krew stosujemy, jeśli chcemy zadziałać przeciwzapalnie. Dlatego też między innymi w tradycyjnej medycynie Ameryki Południowej e, używa się jej w przeziębieniach, grypie, takich stanach, e, gdzie infekcje e, atakują organizm, na przykład w problemach płucnych również, czyli takie wirusowe. W północnej Amazonii używa się także smoczej krwi na gruźlicę i na raka kości. Przy nowotworach używany jest bardzo często w połączeniu z innymi bardzo takimi mocnymi ziołami, jak na przykład koci pazur. Też świetne zioło, ale o nim opowiem Wam innym razem. I wracając do naszej smoczej krwi, jej zastosowanie zewnętrzne to hamowanie krwawień i właśnie dzięki temu często nazywa się też płynnym bandażem. W Peru często występuje w domach, w apteczkach obok na przykład jodyny, która też jest bardzo, bardzo mocną substancją i powinna być wszędzie. Stosowany jest w przypadku ukąszeń owadów, bólu, zaczerwienieniach, różnego rodzaju opuchliznach, do leczenia infekcji wirusowych typu herpes i co jest taka ciekawostka, i też infekcji dziąseł. Dodam właśnie, że jeśli chodzi o herpes, to przy opryszczce warto zmieszać właśnie smoczą krew z olejkiem eterycznym z melisy. Daje świetne rezultaty. W Brazylii używa się smoczej krwi w celu leczenia odparzeń, wrzodów na skórze. Z kolei na przykład w Peru leczy się także złamania kości, hemoroidy i reumatyzm, więc bardzo, bardzo szerokie zastosowania smoczej krwi. Inne jego zastosowania to cholera, ból głowy, biegunka, wrzody żołądka, grypa, przeziębienie. Cała masa tego jest i w zasadzie w wielu przypadkach świetnie się sprawdza, więc warto wypróbować stosowania smoczej krwi. Jeśli interesuje Cię ta tematyka, tematyka mojego kanału, to wciśnij subskrypcję. Będę też wdzięczna za wszystkie łapki w górę i e, komentarze. Pozdrawiam Was serdecznie.